Cześć, zapraszam na kolejny trening z serii Pilates dla laików. Tym razem popracują nasze nogi i pośladki. Zaczynamy. Kładziemy się na lewym boku. Staramy się utworzyć z naszego ciała jedną linię, to znaczy ustawić się równo i ponapinać to, co trzeba. To znaczy podciągamy sobie dolne żebra, tak jakbyśmy chcieli przepuścić malutki strumyczek pod naszym lewym bokiem. Czyli nasza talia nie powinna być, nie powinna za bardzo przylegać do maty, tylko powinna być aktywna. Tutaj kładziemy lewe ucho na ramieniu i trzymamy głowę w miarę prosto, żeby nie wyginać się jakoś dziwnie na różne strony. I co najważniejsze, napinamy sobie lewą nogę na tyle, żeby ta górna prawa mogła sobie na niej tak, <laughs> że tak powiem, spocząć. I to jest tak, że jak napniemy sobie tutaj te mięśnie trochę, to te nogi się troszeczkę tak jakby podniosą i ustawią odpowiednio. Trzymamy biodra w jednej linii. Możemy się oprzeć prawą dłonią o matę i będziemy podnosić górną nogę. Bierzemy wdech. Z wydechem górna noga wędruje do góry. Z, z wdechem opuszczamy, z wydechem unosimy. I teraz uwaga, staramy się nie unosić wyżej niż pozwala nam nasze biodro. To znaczy, jeżeli czujecie, że biodro zaczyna um, się za bardzo otwierać i zmieniać swoją pozycję, to znaczy, że zakres jest za duży. Trzymamy cały czas stabilne mięśnie brzucha, żeby um, się nie chwiać. I jeszcze trzy takie unoszenia.
Powinniście to poczuć na boku uda i części pośladka. Ok. Teraz będziemy podnosić nogę troszeczkę wyżej i w tym celu troszeczkę sobie zmienimy ułożenie bioder, czyli zejdziemy sobie delikatnie na ten lewy pośladek. Leciutko się musimy tutaj y, zgiąć w biodrach, ale to jest tak delikatne zgięcie, że po prostu praktycznie niezauważalne. I unosimy nogę wysoko. Z wydechem oczywiście. Na wdechu opuszczamy. Jeszcze dwa. Ok. Zmieniamy sobie troszkę pozycję, podnosimy się, opieramy głowę na dłoni. I teraz podciągamy sobie trochę kolana. Ustawiamy sobie stopy w jednej linii z pośladkami. Talia cały czas podniesiona, aktywna, dolne żebra podniesione. Znowu możemy się tutaj troszeczkę oprzeć, ale trzymamy się stabilnie. Wyrównaj kolana tak, żeby było jedno tuż nad drugim. Biodra też w jednej linii i będziemy sobie e, otwierać kolano, ale przy podniesionych stopach, czyli unosimy sobie stopy złączone kilka centymetrów nad matę i z wydechem otwieramy kolano i z wdechem zamykamy. Nieduży ruch. Znowu pilnujemy tutaj, żeby nam się biodra za bardzo nie otwierały. To jest ćwiczenie bardzo mocno angażujące pośladek. Jeżeli go nie czujecie, to oznacza najprawdopodobniej, że macie zaburzenia w działaniu mięśnia pośladkowego i trzeba będzie nad nim mocniej popracować, żeby tę funkcję przywrócić.
Ostatni raz. Opuszczamy stopy i teraz kolana jeszcze bardziej sobie podciągamy w stronę klatki piersiowej, ale powinni, powinny być teraz w jednej linii, tak jakby tworzyć kąt prosty z tułowiem, czyli mamy zgięcie w biodrach pod kątem dziewięćdziesięciu stopni, stopy w jednej linii też z kolanami, czyli tutaj mamy dziewięćdziesiąt i dziewięćdziesiąt. Pozycja górnej części ciała bez zmian. I będziemy sobie otwierać znowu kolano, tym razem zakres będzie troszeczkę większy. Z wydechem unosimy kolano, tak jakbyśmy otwierali książkę, bo tak właśnie się nazywa to ćwiczenie. Teoretycznie tutaj jesteśmy w stanie otworzyć sobie to kolano aż do dziewięćdziesięciu stopni, natomiast zobaczcie, co się dzieje, jeżeli próbuję to zrobić. Od razu cała stabilizacja przestaje działać i zaczynam się mm, przekręcać. Nie o to tutaj chodzi. Chodzi o to, żeby ten zakres był taki, żeby zachować stabilną pozycję przez cały czas. I jeszcze dwa. Powinniście jeszcze mocniej poczuć tutaj pośladek, zwłaszcza jego boczną część. Ok. Zanim zrobimy drugą stronę, przejdziemy sobie do leżenia na plecach. I uwaga, pięty zbliżamy sobie do pośladka. Oczywiście ustawiamy stopy na szerokość bioder. Leżymy sobie miękko na łopatkach, tak jakby, jakbyśmy chcieli te łopatki ładnie rozłożyć na macie. I będziemy podwijać miednicę. To jest ćwiczenie, które może Wam się kojarzyć z takim typowo fitnessowym ćwiczeniem unoszenie bioder, tak, mosty, czyli to, co często robimy na siłowniach albo w klubie fitness, natomiast w pilatesie to jest nie do końca to samo, ponieważ tutaj po pierwsze mocno angażujemy przede wszystkim mięsień poprzeczny brzucha, a po drugie skupiamy się na ruchu miednicy i wszystko robimy zgodnie z oddechem, tak? Czyli przede wszystkim odpowiedni ruch podwijania miednicy I oddech, tak? Czyli bierzemy sobie wdech z wydechem, podwijamy miednicę takim ruchem, jakbyśmy, wyobraźcie sobie, że macie ogon i chcecie nakryć się tym ogonem, tak? Czyli musicie go tak jakby zawinąć, nie? Czyli zawijamy miednicę i dopiero najpierw idą biodra, potem odrywamy cały odcinek lędźwiowy i piersiowy. Dochodzimy sobie do momentu, kiedy mamy jedną linię złożoną z naszych ud i góry ciała. Bierzemy sobie na górze wdech i z wydechem, z powrotem, takim rolującym ruchem, jakbyśmy rolowali dywan. Idziemy sobie w dół i na koniec dopiero odkręcamy miednicę, tak? Jeszcze raz wdech i z wydechem podwijamy miednicę i idziemy do góry. Pośladki tutaj oczywiście pracują, natomiast one tylko wykańczają ten ruch, tak? On wychodzi przede wszystkim z naszej miednicy i z mięśni brzucha. Wdech i z wydechem do góry. Starajcie się nie pogłębiać tutaj lordozy lędźwiowej, bo nie o to chodzi. Czyli nie, nie wychodzimy biodrami powyżej linii nóg. To jest mniej więcej to samo, co robiliśmy, jeżeli oglądaliście pierwszy odcinek. Tam, gdzie robiliśmy skłony, też był taki rolujący ruch kręg po kręgu, tak? Tutaj robimy dokładnie to samo, tylko w pozycji leżącej. I ostatni raz. Super. Teraz możemy sobie zmienić stronę. Czyli tak, pierwsze ćwiczenie, kładziemy się, żeby utworzyć jedną linię z naszego ciała. Kładziemy sobie prawy policzek na prawym ramieniu. Całe ciało aktywne.
Napinamy sobie e, mięśnie dolnej nogi, tym razem mamy prawą aktywną, unosimy się troszeczkę na, na tej nodze i e, podciągamy sobie dolne żebra tak, żeby jakbyśmy chcieli sprawić, żeby tutaj nam przepłynął taki malutki strumyczek, czyli talia podciągnięta, aktywna. Ok. I teraz tak, teraz wdech i z wydechem unosimy sobie nogę, tak? I tutaj znowu jest ten nieduży ruch, tylko do takiego zakresu, jak nam pozwala nasze biodro. Ostatni raz. Dobra, i teraz troszeczkę się obniżamy na pośladku, jakbyśmy chcieli usiąść na tym prawym pośladku i leciutko się zginamy w biodrach. Będziemy unosić nogę bardziej do góry, czyli wdech i z wydechem noga jak najwyżej, ale oczywiście też z zachowaniem prawidłowego zakresu ruchu, żeby nie rekompensować sobie jakichkolwiek braków poprzez wyginanie się w kręgosłupie. Czyli wszystko w dalszym ciągu stabilne. Staramy się ruszać tylko nogą.
Ok. Przybliżamy sobie troszeczkę kolana, ustawiamy stopy w jednej linii z pośladkami. Głowę opieramy o prawą dłoń. Trzymamy cały czas aktywną, podciągniętą talię. Kolano ustawiamy jedno nad drugim. Stopy unosimy trochę nad ziemię i z wydechem otwieramy. Ostatni raz. Ok. I mamy tę naszą książkę, czyli idziemy sobie kolanami na tyle wysoko, żeby zrównać się pod kątem dziewięćdziesięciu stopni z biodrami, czyli ustawiamy sobie w taki oto sposób nasze nogi, tu dziewięćdziesiąt, tu dziewięćdziesiąt, tak jak poprzednim razem. Kolano nad kolanem, biodra w jednej linii, jedno z drugim, ok. I na wydechu podnosimy sobie nogę, starając się cały czas utrzymywać te dziewięćdziesiąt stopni pomiędzy łydką a udem. I pamiętajcie, żeby tutaj nie otwierać bioder za bardzo, żeby się nie, nie skręcać, tak, do tyłu. Wdech i wydech. Wydech oczywiście ustami, przypominam to, o czym mówiłam też w pierwszym odcinku. I ostatni raz. Super. To już wszystko na dziś. Dziękuję Wam bardzo za wspólne ćwiczenia i zapraszam do kolejnych filmików.